Ucieczka ze szpitala.
Dzień dobry, Julia. Gdzie ona jest?
Mam cię.
Julia, czemu jesteś taka?
Spierdalam stąd, bo chcę mieć wolność. Już jest czas na ucieczkę. Dobra, jakiś gnojek mnie gania, teraz jest moja szansa.
Wracaj do mnie, mam cię.
Nie ty, Bambiku. Esa. Dobra, musimy być cicho, bo te ochraniarze i inni mnie planują znaleźć.
Kiedy oni dyskusja. Szanowni Państwo. Myślę wiadomość, pacjentka planuje uciec ze szpitala, musimy ją zaktulować. A ja uspokoić.
Dobrze, wstawię pułapki, aby ona spadła i trzeba ją osłabić.
Chyba to dobry pomysł.
Okej, mamy jeszcze ciekawostki do powiedzenia?
Hmm. Jackie.
Ona prawie mnie zabiła, ale udała mnie przytomną.
To dobre, bo ona jest głupia. Po interwencji.
O, ktoś idzie. Muszę się schować.
Masz z ubrania. O, toś tu jest. Co ty tu robisz?
Musiałam wziąć ubrania.
Aha. Ale mi przypomina dash dash.
Cioł, spierdalaj.
Z Q?
No.
Dobra, spadam.
No i bardzo dobrze. Esa. Plan zadziałał. Dobra, już ten szpital jest pusty.
Haha, przegryw.
No dziękuję, chciałam być twoją starą.
Że co? Jesteś żałosna i się zabij.
A, chcesz się walczyć ze mną? Dawaj. Ty debilu. Widzisz, jesteś najgorsza.
Już nie walczmy.
Przeprosiny nie zadziałają. Jeszcze jedne słowo i pożałujesz.
Ale łącznik.
Uf, mam nóż i ją zabiłam, no i teraz dalej uciekać.
Nie uda ci się uciec.
Kropka, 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 kropka. Co za chuj, jeszcze mamy iść na dole i uciec z tego piekła. Okej, mamy jeszcze iść na windę. Kół. I to już. No i to tyle, ale wyjście jest jeszcze daleko.
Hej. Wracaj do łóżka.
Może twoja stara.
Słownictwo. Za to cię porażę tym tejzerkiem. Chcesz to?
Uno reverse.
To nie działa. Trzeci cztery, Y.
Lol, co ja ślizgam się.
Ej, co?
R R R A R R R R R R R R. Przestraszyłem. Teraz c posters imam.
Ola Boga, to ty będziesz powstrzymany. Oł, co się boisz?
Taxi bike Jimmy, Zlappy C.
Złap się, grubasie. Elemele dudki, jesteś grubiutki. Tralalalalala, ale głupi bambol.
A R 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 A R K A N S A R R R R R R.
Okej, to jest moja szansa, żeby uciec. No i S, teraz prosto biec i koniec z tym głupim szpitalem. No żeż chuju, ktoś tu jest, ja pierdo.
Mam cię, kobieto. Teraz mam zastrzyk i pożałujesz.
Nawet nie prankuj, ty nieśmieszny kidzie.
Spokojnie, nikt cię nie gania tutaj.
Ktoś duli zlapal.
Zulia, musisz się zrelaksować, proszę.
Ty, cebulaku.
Proszę, nie bój się, jesteś bezpieczna. Musisz być spokojna.
Bu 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 bi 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 ty zjebie. Wiesz co, spadaj i nie chcę gapić się na twój zjebany ryj, jesteś jak mój stary.
Nie ma co się martwić, jesteś ze mną.
Chcę mieć wolność.
Idę do innego pokoju, a ty zostaniesz.
Wreszcie, chcę wolność. O, ktoś przyjdzie.
Hej Zulia, chciałam cię ratować.
No dobra, rozwiąż mnie i uciekniemy.
Okej.
Po rozwiązaniu.
Zeskoczymy z okna?
Okej.
Cenzura dostać.
Do samochodu.
Dobra.
Kitty Sayada.
Lena, patrz za nami.
Ja pierdolę, to prawda.
Dobra, nie gadajmy, bo lekarze i lekarki ganiają.
Okej, jak nas złapią, to będziemy przepierdolone.
O mój Boże, oni jadą szybko. Dobra, S T R A C M Y gaz i nas to nie obchodzi. Dawaj, kurwa.
twenty-five minut później.
Kurwa, już powoli akumulator się wybucha.
Wybra.
Już uciekli z auta, dobra, już możemy je złapać.
Ja pierdolę, już auto wybuchło przez ten zasrany akumulator.
No i już po nas te głupki mają i ku jak orangutan.
Masz rację i mamy iść do mojej mamy chaty.
Okej.
W Lenny domu.
Zulia, uciekaj, jesteś wolna.
Co?
S, P, A, D, A, J.
Okej.
Kitty Dulaya Usakla.
Nie, kurwa nie, ja pierdolę, co za idiotka.
Kitty Lena B C Z dwoma lekarzami. A. Ni. Znaczy z jednym lekarzem sarki, sad.
Chcę się bić.
Dawaj na solo.
Dobrze.
Na pewno wygram. Auć, ty debil.
No i jest z tą idiotką. Czekaj, co?
Teraz masz przyjebane, bo zabiłeś Lenę, ty pisowy fanie. Zaraz cię W P I E R D O L E, żebyś nie siedział przez dwa tygodnie, ty G O R Y L U.
Ej, jak uciekłaś? Ja cię trochę znam, przeproś mnie, no i wrócimy razem.
Ja cię nie będę przepraszać za co ty zrobiłeś, mam cię dosyć, ty szamponie do dupy.
Spokojnie.
Ja ci zaraz dam spokojnie, ty draniu, będziesz miał P R Z Y S R A N E.
O kurwa.
Jeszcze twoje ostatnie słowo i pożałujesz.
S.
Pa do widzenia ty C E B U L A K upal się ty stary Z J E B I E.
Ni.
L A L A L A L A L L A L A L A L A L A L A L A L L A L A L A L A L L A L A L A L A L A L A L A. Teraz do widzenia ty O G U R A S U i nie mów mi, że będziesz się zemścić ty P I Z D O A A A A A.
Kitty dom si spalil.
Skoro się dom pali, to teraz spierdalać.
Knik.